Nosi. I co jest? Tutaj widzimy naszego pierwszego bossa. Jest on bardzo łatwy, jeżeli będziecie stosowali te manewry, które ja zaraz pokażę. Przy każdym bossie polecam zaznaczenie sobie wroga, bo... A w szczególności... O kurczę, chwila, nie pokazałem wam, bo jest tutaj ekwipunek, tak? I ja żadnej broni dodatkowej nie założyłem. Która jest najlepsza? Okej, myślę, że ten młot będzie najlepszy. Z rękawic oczywiście te i z nagolenników te. Broń dodatkowa od kos, czyli broni standardowej, tak krótko mówiąc. <laughs> No, chociaż kosy jest krócej, no ale wolę mówić broń standardowa, tak. No okej, wróćmy do tematu. Jest takie coś jak broń dodatkowa. To jest właśnie to. Broni dodatkowej i broni standardowej możemy używać jak chcemy. Możemy robić różne kombosy, na przykład jak ten, który przed chwilą widzieliście. Połączyłem dwa ataki kos z dwoma atakami broni dodatkowej, co wyszło w bardzo fajny sposób, bo możemy łączyć potężne ataki z bardziej szybkimi i lekkimi. Co mnie bardzo cieszy, ale zanim zakupiłem tą grę, spodziewałem się, że to będzie tak, że będzie trzeba wybierać, że czy chce się kosy, czy chce się jakieś tam szybkie sztylety, czy chce się właśnie młoty, siekiery. O, krótka cutscenka. Właśnie widzimy prawidłową formę naszej śmierci. Okej, wracając do tematu kolejny raz. No ale nie zawiodłem się, co bardzo mnie cieszy, bo ja nie lubię tak naprawdę decydować się, z czego chcę bić i tak dalej, bo to dla mnie za dużo myślenia nad tym i za dużo bawienia się. A że zrobili takie coś jak broń dodatkowa, no to to jest bardzo fajne. I fajnie jednak, że dodali właśnie ten smaczek, nie do końca dobry dla niektórych. Dla mnie na przykład nie by był dobry. Dla mnie na przykład nie byłby ten smaczek, o którym zaraz powiem, dobry, gdyby wszystkie właśnie bronie były nawalone w jeden typ, czyli bez broni dodatkowej. A ten smaczek to jest, że właśnie są różne typy broni dodatkowej. Kosy są tylko jedne, ale broń dodatkowa jest różna, czyli można mieć siekiery, czyli broń ciężką, różne młoty, różne maczugi, można mieć też o wiele szybsze sztylety od naszych kos i takie tam różne inne bronie. Okej, tutaj widzimy kolejny platformowy element z Prince of Persia, czyli odbijanie się od ścian pobliskich.
Bardzo fajnie są zrobione te elementy platformowe. Ten szaleniec, który ciągle próbuje mnie stąd wygonić, to nie zawracajcie sobie na razie nim głowy, bo to się wszystko wyjaśni. Dobra, wracając do tematu. Te wszystkie elementy platformowe są bardzo fajne. Gdyby ich nie było, to nie wiem, czym by był Darksiders 2, ale praktycznie to niczym, bo praktycznie cała gra się właśnie składa z tych elementów. Niektórych może to nudzić, ale ja naprawdę przy skakaniu po tych ścianach i po tych pachołkach takich wystających z ściany się świetnie bawię. Nie wiem, jeżeli to jest wasza decyzja, jeżeli chcecie, żebym omijał te wszystkie moby, te takie losowe, no to piszcie mi po prostu. Ja nie wiem, czy lepiej jest, żebym je wszystkie zabijał, czy żebym po prostu je omijał. Oczywiście te ważniejsze walki, typu jakieś mini bossy czy bossy, no to wiecie, no to trzeba je zaliczyć, ale z tymi losowymi monsterami, no mobami, nie wiem, co mam zrobić, możecie mi napisać. Coś miałem powiedzieć mądrego, ale zapomniałem. Kurde, dobra, przypomnę sobie później. Zaraz będzie hejt na mnie. Hehhu, kradniesz teksty od skkf, a nie, po prostu spodobał mi się taki tekst, a tego tekstu skkf sam nie wymyślił, prawda? Zajrzyjcie do słownika słów polskich, czy jakichś tam innych słowników, może ortograficznych. Ortograficznym też to słowo się znajdzie i jeżeli macie zamiar coś napisać z powiązaniem do SKKF-a, no to pierw się <laughs> zastanówcie, nie? Ech, nie przypomnę sobie chyba. No cóż, no było, minęło. Znajdą inne tematy, tak? Kurczę, mam taki nawyk, jeżeli z kimś rozmawiam, a ja się w tej chwili czuję, jakbym rozmawiał z widzami, mam nawyk mówienia, pytania, <clears throat> zadawania pytania, tak, na końcu zdania. Na przykład przed chwilą, muszę coś z tym zrobić, z tym jąkaniem się. Na przykład przed chwilą, później dokończę. Jakiś ważny dialog pewnie teraz będzie.
Keeper of secrets, I need your help.
I helped you once before, horseman. Look at me now.
Ten amulet, który on trzyma na szyi, zauważcie, że pojawił się też na samym początku gry.
How I curse that day. How I curse you.
Jeżeli nie wiecie, o co z nim będzie chodziło, to możecie sobie cofnąć, ale później chyba też będzie wyjaśnione.
Careful, Father. I'm not here to put you out of your misery. Not yet.
I know why you've come. Your brother, the one called War, he's been imprisoned by the Charred Council and awaits their judgment. For dooming the Earth, for mankind's extinction. Why should I care about your brother's fate?
Because you know the truth, your secrets can save him.
The Council will condemn War, strip him of power, let him rot in oblivion, to hide the truth. My secrets cannot prove his innocence, horseman.
No, but they can help me to erase the crime.
Bring mankind back from extinction? Madness.
If it's madness, then who better to show me the way?
Should a way exist, you will find it here.
The Tree of Life. Let me pass.
Not yet. That which you gave me, you will take it back.
In exchange for its secrets, you agreed to keep the amulet.
No. The voices, they curse and threaten without end. They cry to return. You must destroy it!
I cannot.
You annihilated their flesh. Why do you guard their souls?
Open the portal.
You will not pass while I live.
To nie będzie trudne, raczej tak myślę. Znaczy ja wiem, jakie będzie, ale nie powiem wam, bo jestem zły. Jak widzimy, ma jakieś magię.
Here your brethren are trapped in eternal torment.
Dziwny starzec.
Do you wish to join them? And what of war? Would you kill your brother to save your precious balance?
He is innocent.
Are you so certain?
Upieramy się przy swoim. Okej, to jest wojna. To jest ten koleś, co mówiłem na początku. Nasz brat, tak? Kurczę, znowu powiedziałem tak, no nie. Jest drugim i ostatnim bossem z prologu. <laughs> I jak na początkowe bossy jest nawet trudne, ale jeżeli zna się te jego wszystkie sztuczki, to on nie sprawia problemu, bo on nie wszystkie powtarza tak naprawdę, to nie jest zbyt skomplikowane, żeby to ogarnąć. Okej, raz, dwa, trzy. No i teraz możemy go naparzać. W tej chwili użyję A, wiedziałem.
Raz, dwa, trzy. No ciągle to samo używa, także to nie jest skomplikowane pokonać go. A, trafił mnie. O! Pierwszy quick time event. Plątam się. Pierwszy quick time event w grze. Uuu, ale dostał. Jeszcze dobijamy. Jeszcze. Jest! Trafiony. Fajnie wyglądają te wszystkie jego magie. O, i trzeci. Okej. Jeżeli będzie was zdenerwowało, to tak. To tak, co dodaję na końcu zdania, to no, wybaczcie, możecie jakoś, nie wiem. A nie, chociaż nie możecie. No, wybaczcie mi, bo ja mam po prostu tak w naturze mówienie, jeżeli z kimś rozmawiam. Nawet jeżeli rozmawiam poza światem wirtualnym z kimś w sklepie na przykład, to zawsze na końcu zdania dodaję tak. Nie wiem, dlaczego to mam. Ze znajomymi jak rozmawiam... O, klatkuję. O, ale strasznie zaklatkowało. Kurczę, coś jest nie tak. Chwila. Zatrzymam na chwilę nagranie. Okej, okazało się, że miałem bardzo mało miejsca już na dysku i dlatego tak klatkowało, ale ja i tak już się z wami będę żegnał. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, że dotrwaliście do końca. Jeżeli się podobało, to łapki w górę, no i dzięki.